Maria Ewa Syska. Czas. Wczoraj to przeszłość, już nigdy nie wróci, bo nie zawróci z drogi czas. Chociaż myśli trwoży, chociaż serce smuci, to wczoraj nigdy nie powróci już. Dzisiaj to przemijanie i wkrótce już tylko wspomnieniem zostanie. Czas płynie jak rzeka i w przeszłość ucieka. Jutro tak szybko we wczoraj się zmienia, jeszcze świeci słońce i kręci się ziemia, nieubłaganie biegnie czas dla każdego z nas.